Cześć! To jest kolejny filmik na moim kanale. Jeśli nie byliście wcześniej na moim kanale, to Was serdecznie zapraszam do oglądania. I teraz tak, to będę, będę przedstawiać akrobatykę powietrzną. Będę Wam pokazywać, jak się robi jakieś sztuczki na hamaku. I teraz uwaga, jeśli nie wiecie, o co chodzi, ym, to chodzi ogólnie o to, że będę robić akrobację na takim hamaku wiszącym. Ym, będą to proste akrobacje. I teraz tak, jak nie wiecie, jeśli nie wiecie, jaki sprzęt wybrać i robicie rozeznanie, to w pierwszym fil- filmiku mówię co nieco o tym. Ym, ważna jest rozgrzewka przed wejściem i dlatego właśnie w drugim odcinku pokazałam rozgrzewkę. Ym, teraz, y, jeśli nie wchodziliście wcześniej, jeśli nie robiliście wcześniej akrobacji na waszym hamaku, to polecam zajrzeć do odcinka piątego. Tam jest wszystko pokazane. I, i to właściwie wszystko, można już przechodzić. Mam zawieszony hamak, właściwie szarfę z, z węzłem i mam materac i to wystarczy. Pierwszą sztuczką będzie wejście przez kolibra. Kładę nogę tak, żeby pięta była po jednej stronie, a paluchy po drugiej stronie. I wysuwam do przodu. <laughs> Wysuwam do przodu i zawisam w pozycji kolibra. Następnie wchodzę do góry, patrzę w dół długo i dopiero na końcu głowa dochodzi. A teraz czas, żebym zeszła podobnym sposobem. Wysuwam nogę do tyłu i schodzę. Naprężam nogę i wychodzę. Dobrze. Kolejna sztuczka będzie prawie podobna, ale trochę, no bardzo podobna, ale troszeczkę inna, bo będę robić taki przyklęk, o. Mm, dobrze. I teraz tak, wsuwam tę nogę tutaj i, i po naszym koliberku tu kolano idzie na tę stronę, a ta noga tędy wchodzi. O. Widzicie? Mam taką pozycję. I teraz wchodzę rękami. Ramiona z przodu, paluszek obciągnięty i się trzymam. A właściwie to się nie trzymam rękami. Wychodzę tym samym sposobem i wychodzę.
Można to zrobić na drugą nogę, ale teraz pokażę kolejną sztuczkę. W tej sztuczce zaczynamy z tej pozycji, czyli że stoję jedną nogą, drugą mam wysuniętą. Dostawiam tę nogę tutaj. O, widzicie? Mam tak. Wysuwam się do tyłu, kolana szeroko i robię, bo w ogóle ta sztuczka nazywa się żaba. I właśnie dlatego robię takie nogi. O, potem robię to samo co wcześniej, z różnicą jedną. Ręce nie są tutaj, tylko tutaj. I mam żabę. Kum kum. No dobrze. Pokażę Wam jeszcze dwie sztuczki. To będzie, yy, będzie Elka i łyżwiarz. Wysuwam nogę prawą do przodu, prawą rękę do przodu. O, tutaj już jest tę dziurę między tymi linkami. I uwaga, tak jakbym chciała się napić z bidonu, wyciągam tę rękę. I łapię za tę linkę między kciukiem a resztą palców. O. Dobrze. Obracam się tyłem do tej linki. I teraz zobaczcie, wyobraźcie sobie, że tu mam łuk. I go napinam z całej siły. A potem rozpieram się. Ta noga idzie tutaj i ciągnę plecami. O, widzicie? I teraz ta noga... Aha, chwila. Zobaczcie, to jest prawa noga i palce kierują się w prawą stronę, a pięta jest po lewej stronie. Druga noga jest lewa, więc, lew, więc palce idą, kierują się na lewo, a pięta na prawo. I mam taki krzyżyk, o. I mogę się puścić. Dobrze, żeby zrobić kolejną sztuczkę, a jest nią łyżwiarz, trzeba górną nogę cofnąć na dół. Dolna... I teraz ta noga idzie na dół. To jest prawa noga i prawa ręka też idzie tutaj. I łapię po prostu tą ręką tutaj. O. I mam łyżwiarza. Żeby wyjść z tej pozycji, wsadzam nogę tutaj. Pięta ma być po jednej stronie, paluszki po drugiej stronie. Nie jakoś bokiem, tylko tak w poprzek. Łapię się jedną ręką za jedną linkę, drugą za drugą linkę. Jeśli jest prawa ręka, to za prawą linkę, lewa ręka za lewą linkę. I wychodzę. Trach. To właściwie wszystko. Mogę wychodzić. Dobrze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie znać, dając mi lajka. Jeśli nie chcecie przeoczyć kolejnych odcinków, zasubskrybujcie mój kanał i dziękuję Wam serdecznie.